Ktoś z Twojej przeszłości intensywnie myśli o Tobie. Jest to energia wspomnień, tęsknoty i analizowania tego, co było między Wami. Jest niezadowolony z tego powodu, w jaki sposób ta relacja się między Wami potoczyła. Czuje się rozczarowany. Wciąż wraca emocjami do tego, co było między Wami. Czuje, że chce to naprawić. Co dalej? Paź mieczy. On może obserwować Cię obecnie w mediach społecznościowych, może bardzo mocno chcieć zobaczyć, co się u Ciebie dzieje, może rozmawiać z kimś o Tobie, może szukać odpowiedzi u kogoś innego. Taka energia sprawdzenia, jak sobie bez niego radzisz, ale też sprawdzenia, czy byłabyś otwarta na możliwy powrót, na kontakt, na jakieś takie wspólne spotkanie, działanie. Dwójka kielichów. Chciałby połączyć się z Tobą w relacji, stworzyć coś, odbudować coś. Karta partnerstwa, trwałości, rozwoju. Bardzo ma teraz takie poważne zamiary w tym wszystkim. Piątka kielichów. jeden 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 timerze. Może czuć, że nie przyjmiesz go, że zbyt wiele się wydarzyło, że stracił Cię. Przez to może wycofywać się, aby nie ucierpieć jeszcze bardziej w ten sposób. Może bać się, że teraz Ty go odrzucisz. Jeśli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam Cię tutaj.